Nazywam się Adam Soldaev, mam 24 lata, 5-1 w rekordzie. Pochodzę z Czeczenii, mieszkam aktualnie w Warszawie.
Louder and louder. Soon the world is gonna shout my name.
Chcę być najlepszy. Jak chcesz być najlepszym, to musisz się bić z najlepszymi. Nie ma innego sposobu, żeby dojść do tego szczytu.
Oh, faster and stronger. Feel the blood pumping through my veins.
Czołówka 6-6 w Polsce jest właśnie w KSW. Postaram się dać z siebie wszystko. A jak daję z siebie wszystko, to wtedy walka wygląda bardzo fajnie, emocjonująco.
I'm born to win.
Dwaj młodzi i dobrze rokujący zawodnicy. Z jednej strony Soldaev z dynamitem w dłoniach, a z drugiej Hintzen z 5 wygranymi przez poddanie.
Adam Soldaev na KSW 67 w klatce spotka się z innym młodym i obiecującym zawodnikiem. Rywalem Polaka będzie niepokonany Niemiec Pascal Hintzen.
Jest dobry, ma fajny rekord, w CV będzie bardzo dobrze wyglądać, wszechstronny zawodnik, więc myślę, że dobra walka będzie.
I'm born to win. I told you that life is a game and I'm born to win.
Ja się postaram stworzyć swoją historię. Po to jestem w tym sporcie, nie po to, żeby nabijać swój rekord. Słuchajcie, jak was nie będzie, to ja nie dam siebie wszystko, więc potrzebuję wasz doping, macie być. Zapraszam.